Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji przełączników LEOBOG Nimbus w swojej trzeciej wersji, czyli ciekawych liniowych przełączników w racjonalnej cenie, będących pewną alternatywą dla popularnych Cherry M X Red czy Gateron Yellow. Biorąc w ręce recenzowane przełączniki, od samego początku widać, że mamy do czynienia z produktem, który dba o detale. Przełączniki przychodzą do nas w solidnym plastikowym case'ie, który znajduje się trzydzieści pięć sztuk. Same przełączniki to przełącznik liniowy, czyli gładki ruch od góry do dołu bez wyczuwalnego bumpa. Siła aktywacji lekka trzydzieści cztery gramy, idealna nadająca się do długiego pisania. Siła nacisku do dna czterdzieści pięć gramów, czyli sprawiają one przyjemny opór przy dobijaniu. Skok całkowity trzy i dziesiąte siedem milimetra, aktywacja przy jeden i trzy dziesiąte milimetra, czyli przekłada się to na bardzo szybką reakcję. Materiał wykonania pełen P O M, zarówno trzpień jak i obudowa, jest to rzadkość w tej cenie i obietnica gładkości i unikalnego dźwięku. Sprężyna długa dwadzieścia jeden milimetrów, progresywna, zapewnia ciche i bardzo dobre kontrolowane wciskanie. Piny pięciopinowe, stabilne osadzenie na płytkach hop-swap, smarowanie fabryczne, żywotność imponująca w granicach sześćdziesięciu milionów kliknięć. Co wyróżnia nowe Nimbusy na tle konkurencji? Przede wszystkim pełna obudowa z P O M-u. Ten materiał jest znany ze swojej wyjątkowej gładkości i odporności na zużycie, a co ważne, ma to spory wpływ na brzmienie przełącznika, nadając mu głębi i przyjemności. To rozwiązanie często spotykane w dużo droższych konkurencjach, więc tutaj zaskakuje. Kolejny plus to progresywna sprężyna. Dzięki niej opór narasta w trakcie wciskania, co zapobiega gwałtownemu dobijaniu i sprawia, że praca jest cicha i bardziej satysfakcjonująca. Nie można tu również pominąć pozłacanych styków miedzianych, co zapewnia lepszą przewodność i szybszą reakcję. Nie wszystko jest tu jednak idealne. Przyjrzałem się bliżej fabrycznemu smarowaniu i muszę przyznać, że jest jego bardzo mało. Warto rozważyć własne przesmarowanie, aby w pełni uwolnić potencjał tych przełączników i przedłużyć ich żywotność. Jak się na nich pisze? Pierwsze wrażenia są naprawdę bardzo pozytywne. Ruch jest niesamowicie płynny i gładki. Brak wyczuwalnego większego oporu sprawia, że pisanie jest lekkie i komfortowe nawet podczas długich sesji. Minimalne tarcie również zapewnia cichą pracę w porównaniu do innych liniowców. W domowych warunkach aplikacja pomiarowa na telefonie pokazywała w granicach trzydziestu pięciu do trzydziestu siedmiu decybeli przy normalnym pisaniu, czterdziestu dwóch do czterdziestu czterech decybeli przy mocniejszym wciskaniu. Nawet przy marginesie błędu ten wynik robi naprawdę imponujące wrażenie. Sam dźwięk określałbym jako kremowy i delikatny.
Dzięki niskiej sile aktywacji Nimbus V trzy będą świetnym wyborem dla osób dużo piszących i ceniących sobie lekkość i szybkość. Punkt aktywacji jest optymalny, szybki, ale bez przypadkowego wciśnięcia. Liniowa charakterystyka sprawdzi się również w grach, zapewniając szybką i komfortową reakcję na wielokrotne wciskanie klawiszy. Podsumowując, leobog Nimbus V trzy to bardzo udane liniowe przełączniki, które oferują świetną jakość wykonania, przyjemne wrażenie z pisania i grania, a to wszystko w zaskakująco atrakcyjnej cenie. Jeżeli szukacie cichych i gładkich przełączników do codziennego użytku, to zdecydowanie warto się nimi zainteresować. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych przełącznikach i jakich wy używacie na co dzień.